Dziś wszyscy będziecie przysięgać wierność swemu nowemu Panu. Czy będziecie przysięgać? To za słabo. Czy będziecie przysięgać wierność swemu nowemu Panu? Biskupowi Teodorowi Andreasowi Potockiemu? To jeszcze głośniej. Dziękuję, że tylko wieśniacy, a czy inne komornictwa również mogłyby głośniej powiedzieć, czy będą przysięgać, czy nie będą. To ta strona teraz. Przysięgamy, to może będzie łatwiej. Przysięgamy, proszę. Słabiutko jest, a ta strona? O, troszeczkę lepiej. Uwaga! Proszę o ciszę. Przybył biskup Teodor. Wzruszająca to chwila dla mnie, więc proszę zobaczyć. Ojej. Ksiądz biskup Teodor Andreas Potocki, brawa! Księże kanoniku. Księże kanoniku.
Ja, skromny sługa kapituły, przedstawić pragnę pana naszego szlachetnego. Oto wspaniałego rodu Teodor Andreas Potocki, mąż świątobliwy, a uczony w Warszawie i Rzymie, kapelan i sekretarz króla naszego Jana Sobieskiego. A najpierw